PrezesRadek. <clears throat> A dzisiaj y, opening myszki do komputera. Y, no, tu jest pudełeczko. Tu jest drugie pudełeczko. Myszka się nazywa SteelSeries Rival trzy. No, taką dobrą opinię miała, tak pisali. Ma jakieś kolorki. Tak wygląda nowa myszka. Tu ma od D P I. Tutaj cofanie do przodu. Scroll. Scroll fajnie chodzi, cichutko. Klawisze, no to tak klikają średnio głośno, bym powiedział. No, a tu jest stara myszka. Hm. Już trochę przytarta to się nazywa. Nie wiem jak nawet. To jest ta, którą y, wtedy założyłem, kiedy tamta mi się popsuła, a, a to jest nowa. No i co? Stanowisko pracy moje. To wam pokażę przy okazji. To są te kartki, na których was zapisuję za wasze obecności. Tu się ładuje mój monitor. On zawsze leży na tym pudełku. O, tak sobie leży i wtedy czytam wasze komentarze i widzę, czy jest live, czy idzie. Klawiatura, także jakby ktoś pytał, czy jest kierownica, kierownicy nie ma. Jest klawiatura Chicony, stara, osiemnastoletnia, może dwudziestoletnia. I komputery. Zaraz komputer wyciągam. O, cała historia moich komputerów. Stary, najstarszy, średni i, i najnowszy. Także zaraz go wybebeszam i zakładam myszkę i odpalimy kompa. Zobaczymy, co ta myszka daje. Myszka już założona, podpięta, na razie nic się nie świeci. Na kablu było napisane, że taka była przywieszka założona, że można wejść na stronę tej myszki i tam są jakieś opcje, ale nie wiem, co to za opcje. Dobra, monitor już jest włączony, bo się lampka świeci. No to teraz komputer. Cyk.
No i co? Chodzi myszka? Chodzi. A, tu ma kolorki, patrzcie. Zmienia kolory cały czas. Zarąbiście. W nocy musi to bardzo dobrze wyglądać. O. Widzicie? Hmm. Wow. D P I gdzieś się tu zmienia. O. Zaraz tu powyłączam wszystko. No właśnie, jak to działa? Nie, dobrze się... Klika się dobrze. Nie mogę narzekać. D P I. Nigdy nie wiedziałem, co się zmieniało tym D P I. Tak czy siak. Myślę, że będę zadowolony. No poklikam sobie trochę, może YouTube włączę. Co tam na YouTubie mówią? Tak to wygląda. No co? Myszka kupiona, mam nadzieję, że będzie chodzić. Palec mi się tam wkradł. Mm. No i jak będziecie pytać mnie. A, jeszcze jedna sprawa. Myszka kosztowała sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Zamówiona na Allegro. Mm, zamówiłem w piątek, a już w poniedziałek była do odebrania. Jak chciałem kupić, no to wybierałem opcję, żeby była największa popularność. To do zobaczenia na streamie. Na razie, cześć.